Większość ludzi nie zna tych legend. Stwierdziłem, że to jest bardzo fajny pomysł na popularyzację naszej polskiej kultury. Nie musimy importować wszystkiego z zachodu, mamy własne bogactwo kulturowe. Wybrałem legendę o rycerzach śpiących pod Giewontem, ponieważ czuję się w pewien sposób związany z górami. Mam tam dom, często jeżdżę w góry, chodzę po górach. Ta legenda występuje w tylu różnych wersjach, że stwierdziłem, że dodanie jednej ode mnie tylko pomoże. Napisałem współczesną wersję legendy o rycerzach śpiących pod Giewontem, taką, która będzie bardziej przyjazna współczesnemu czytelnikowi.